Hej dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie. <laughs> Już się zaczęłam śmiać, bo mi się przypomina poniedziałkowy film, kiedy tam się tak darłam. Hej dziewczyny, witajcie z powrotem na moim kanale. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to tu wam zostawiam link, bo ten film, powiem wam, że nagrywałam z dużą dozą niepokoju i zastanawiałam się, jak będzie przyjęty, ale był przyjęty bardzo fajnie, ciepło, więc jeżeli chcecie się pośmiać, to odsyłam was właśnie tutaj na górę. I tak, mimo wszystko świeci się z tyłu świeca Bath and Body Works, ale generalnie wiecie, że ja te świece lubię, bo tam na przykład na, wiecie, na parapecie stoi ich jeszcze więcej, bo autentycznie je lubię. Tylko mam nowy, no, nową podstawkę, bo sobie kupiłam nową podstawkę, jest taka podstawka w kształcie takiej muszli holograficznej. Ale dobra, nie o tym dzisiaj. Dzisiaj porozmawiamy sobie, znaczy nie porozmawiamy sobie, tylko ja się pomaluję paletką Wibo i zmalowana. Generalnie jeżeli śledzicie mój kanał i jesteście ze mną na bieżąco, to wiecie, że ja <laughs> generalnie kosmetyków Wibo za bardzo nie lubię. Do tej pory one średnio mi pasowały, jakoś tak nie jarały mnie w ogóle te kolekcje i tak nie ma chyba, nawet nie wiem, czy ja mam jakieś Wibo? No mam Lovely kilka kosmetyków, to jest chyba jakby to samo. Ale Wibo akurat nie mam zbyt wiele rzeczy. Więc generalnie kiedy się ujawniło, okazało i generalnie się pojawiła informacja, że zmalowana wydaje swoją paletkę z Wibo, to stwierdziłam, pff, dobra, i tak nie kupię. Ale powiem wam, że jak się pojawiły kolory, ja już ją otworzę, żeby wam pokazać, to ona mi się naprawdę spodobała. W ogóle by the way, to tak. Ona przychodzi do nas po pierwsze w takim kartoniku, gdzie tutaj z tyłu mamy nazwy wszystkich cieni. W środku jest jakby wiecie, no normalna paleta. Tutaj, u, dzień dobry, hello. E, mamy lusterko i powiem wam, że to lusterko jest naprawdę zacne. Lusterko jest potężne, duże, ładne i fajnie w nim widać. Mamy tutaj karteczkę z makijażem jakby tak inspirowanym właśnie Instagramem, tak zmalowana mówiła, bo wszyscy potem jej zarzucili, skopiowałaś Jamesa Charlesa. Chociaż tak naprawdę to nie on pierwszy <laughs> zrobił ten makijaż. No i właśnie mamy tutaj e, cztery wkłady, dlatego że ta paletka to jest właśnie ta paletka z cyklu I Choose What I Want. Ja akurat nie miałam żadnych tych wkładów, więc niestety nie będę w stanie na przykład porównać tych cieni w odniesieniu do innych wkładów Wibo, czy to jest lepsza jakość, czy gorsza jakość, bo z tego co wiem, to zmalowana również pracowała nad formułą tych cieni. Tak więc przykro mi, nie będę się w stanie odnieść, no bo tak jak mówię, nie używałam do tej pory żadnych produktów Wibo, a szczególnie nie tych jakby z tej serii, więc generalnie te wszystkie dwójki tutaj, które mamy, można jakby, wiecie, wyjąć z tej palety. Tutaj możecie zobaczyć, że każdy z tych, z tych dwójek można wyjąć i włożyć sobie i zamienić na przykład z jakąś inną dwójką. Z tego co wiem, to chyba te wkłady, one będą osobno dostępne. One kosztują chyba wtedy trzynaście złotych, rozświetlacz, nie wiem, dziesięć, tak mi się wydaje. Natomiast e, sama paletka w sobie kosztuje czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja akurat ją złapałam na stronie Wibo.
W weekend po prostu, bo pojawiła się, to stwierdziłam, a wezmę. W moich Rossmannach zazwyczaj albo nie ma nowości, albo są przebrane, albo generalnie po prostu jest jedna <laughs> wielka lipa, więc stwierdziłam, nie będę jeździć i szukać niepotrzebnie, bo i tak wypalę paliwo i wypalę tego paliwa więcej niż koszty przesyłki, więc po prostu dlatego stwierdziłam, że sobie tą paletkę zamówię na stronie Wibo. Tak jak mówię, zamówiłam ją w sobotę, w poniedziałek została wysłana kurierem D P D, no i jest wtorek i właśnie ta paletka do mnie dotarła. Powiem Wam tak, nie byłam szczególnie zadowolona z tego, w jaki sposób ta paleta była zapakowana, bo cała ta paletka była owinięta w taki skrawek folii bąbelkowej. Może nie dużo, może dużo, zależy. I potem wszystko to było włożone po prostu do koperty. To jest koperta bąbelkowa, oczywiście to nie jest zwykła koperta, do koperty bąbelkowej, ale wiadomo trochę jak kurierzy tym rzucają. I powiem Wam, że zastanawiałam się, co ja tam zastanawiałam. Jak mi tak kurier niósł tą kopertę, to takie miałam obawy. Natomiast nic się nie stało. Może jakby ten sposób jest bardzo dobry. Zresztą wiecie co, nawet pamiętam tą całą akcję, jak wyszła Norvina i jak wszystkie zagraniczne sklepy wysyłały palety, to wysyłały jeszcze gorzej zapakowane niż to, bo czasami wysyłały po prostu paletę włożoną do pudełka i ona tam latała po prostu jak, no, jak kula bilardowa po pustym stole, więc nie, nie, nie było to złe zapakowane, ale przyznam, że miałam takie wrażenie, okej, czy tam wszystko jest w porządku. Na szczęście było wszystko w porządku, wszystko wygląda okej. Tutaj jedyna rzecz, na którą, nie wiem, zwró- zwrócę Wam uwagę po prostu, no bo mi ona jakoś szczególnie nie przeszkadza. Mam nadzieję, że mi się to uda jakoś pokazać, żeby Was nie oślepić. Widzicie tutaj z boku, tu jest taki ślad po cieniu tym niebieskim i tutaj na boku też, więc ktoś podejrzewam, że może jak wkładał te wkłady, no to tak niestety mu się gdzieś tam dotknęło, więc pewnie też warto zwrócić na to uwagę. Natomiast mi akurat przy otwieraniu tej palety udało już się niestety włożyć paznokieć w cień, bo ona jest dosyć mocno zamknięta i naprawdę tutaj jak się ją zamknie, to to nie tak, że się złapiecie, tylko tu trzeba, wiecie, wbić <clears throat> paznokcia pod spód i delikatnie otworzyć, bo tak jak mówię, no ja sobie wbijam paznokcia właśnie od razu w cień. Dobra, odgarnęłam sobie te wkurzające kosmyki z twarzy, żeby one mi po prostu bezpośrednio na oczy nie leciały. I w pierwszym odruchu pisałam Wam w ogóle na Instagramie, że chciałam <laughs> zrobić, wiecie, makijaż tym pomarańczowym i żółtym, no bo to są moje kolory, ja generalnie się w tym dobrze czuję, ale, ale no powiem Wam tak, ten zielony i ten pistacjowy błyszczący bardzo mi się podobają i też to niebieskie duo też mi się bardzo podoba. I y, mam nadzieję, że to wejdzie jakby samoistnie do sprzedaży, wiecie, te wkłady, bo, bo wydaje mi się, że jakby nie każdy będzie chciał kupić taką kolorową paletę. Zresztą też pojawiły się właśnie głosy pod postem na Instagramie u mnie, że te kolory Wam się na przykład za bardzo nie podobają, że są za bardzo bazarowe, kiczowate, trącą P R L-em. A ewentualnie pisałyście trochę bardziej grzecznie, że na przykład nie wasze kolory, albo że się tak nie malujecie. Wiadomo, każdy ma inny gust i każdy, każdemu będzie się podobało co innego i każdy będzie lubił co innego, więc Jeszcze się taki nie urodził, który każdemu by dogodził. Mi się one spodobały, dlatego ja stwierdziłam, że sobie kupię. To nie ma być, nie wiem, film hejterski na temat zmalowanej albo, nie wiem, film hejterski na temat Wibo czy coś takiego. Nie, ja, mi się po prostu ta paleta spodobała. Te kolory mi się bardzo spodobały. Tak jak mówię, szczególnie to duo, ten zielony przede wszystkim, bo powiem Wam, że ja mam dużo palet. Jeżeli jesteście na moim kanale, to wiecie, że ja mam dużo palet, ale nie kojarzę, czy w jakiejś palecie mam taki zielony kolor. Jestem bardzo ciekawa w ogóle tego niebieskiego, bo on y, trochę mi przypomina ten niebieski z paletki Affect, y, czyli ten, który się nazywa Malediwy. Jestem bardzo ciekawa, czy on jest podobny. Wydaje mi się, że jest trochę bardziej niebieski, więc zaraz, y, zaraz będę chciała zrobić swatcha właśnie tego niebieskiego z paletki właśnie zmalowanej, z paletki Afektu i z paletki Anastazji i porównamy sobie właśnie, jak ten niebieski ma się na przykład, jeżeli kogoś by ten niebieski interesował. No dobra, na pierwszy rzut oka generalnie wszystkie cienie są bardzo podobne. Tutaj na górze jest Anastazja, potem mamy Afekt i na samym dole Wibo. E, Anastazja, jak tak ruszam ręką, to widzę, że ma taki shift jakby ciemniejszy na taki błyszczący, tak widać, że troszeczkę się ten kolor zmienia, te dwa pozostają bez zmian. Jak robię w ten sposób ręką, to one wszystkie wyglądają bardzo, bardzo podobnie. Mam nadzieję, że będziecie w stanie zobaczyć w ogóle jakąkolwiek zmianę, jakąkolwiek różnicę w tych swatchach. One są bardzo podobne, w sensie w kolorze tutaj na ręku, natomiast zarówno Affect, jak i Anastazja są o wiele bardziej miękkie w dotyku, takie wiecie, pod palcem mięciutkie, tak się uginają. Natomiast Wibo jest taki twardy, taki bardziej, wiecie, że trzeba tam potrzeć, żeby troszeczkę tego pigmentu na rękę wydobyć. On nie jest taki, taki miękki jak właśnie na przykład te błyszczące ciele, cienie w Anastazji, czy nawet w Hudzie, tak? Tam, tam jesteśmy przyzwyczajeni do takich mięciutkich, które łatwo się nakładają. No dobra, to czas przejść do makijażu i to raczej chyba nie będzie makijaż użytkowy, bo no chcę się pobawić tym niebieskim i zielonym, więc to zależy oczywiście, co kto lubi używać i co nazywa makijażem użytkowym. Ja w tej chwili wezmę się za rozświetlacz, bo jeszcze nie mam rozświetlacza na swoich policzkach. Mam jedynie delikatnie kontur i troszeczkę um, no, różu Milani Luminoso. Mój ulubiony pędzel do makijażu jest utytłany w rozświetlaczu Pixi, więc biorę pędzel, który używałam zanim kupiłam Fenty, czyli po prostu pędzel z Biedronki, jest to highlighter brush. Bardzo go lubiłam swego czasu, używałam go dużo, więc tak, robimy tak. Ok, i zobaczymy, co się będzie działo. Na razie jest delikatny, ale podejrzewam, że można go chyba zbudować. Jak go tak wezmę trochę więcej. No i teraz widzicie, i teraz jest ok. Ja widziałam jeden filmik, na którym dziewczyna właśnie wzięła, nie pamiętam jaki to był pędzel, ale ona zrobiła tak i tam po prostu był taki blask jak z kosmosu, więc zastanawiam się właśnie, może kwestia oczywiście wiadomo, pędzla, oczywiście tego, tego co lubimy, natomiast mi taki, taki błysk wystarcza. Teraz drugi policzek.
Mam wrażenie, że jest trochę żółty na mojej karnacji. Ja nie wiem, czy to będzie, będzie widać jakoś tak, wiecie, w kamerze, natomiast normalnie mam wrażenie, że niestety jest troszeczkę za żółty. Ja sobie go tutaj tak porozcieram trochę, tak żeby nie było takich kresek. Ale jak patrzę w podgląd, to mi się podoba, bo on daje efekt takiego właśnie blasku, taki jak ja czasami mam na skórze, jak na przykład nagrywam maseczki. To taki właśnie podobny blask mam na skórze. Zastanawiam się, nie widzę, żebym miała takie żółte kreski. Jak się patrzę na wprost w lusterko, czy na wprost właśnie w podgląd, nie widzę, natomiast jak już robię tak, to, to ten błysk jest całkiem fajny. Powiem Wam, że spoko. Ten rozświetlacz jest całkiem, całkiem, całkiem. I tak jak mówię, jeżeli one faktycznie wyjdą do sprzedaży jako osobne rzeczy, no to jest fajne. On, właśnie ta dziewczyna porównywała go, przepraszam, bo ja trafiłam na ten filmik zupełnie przypadkowo, więc yy, nie pamiętam niku. Jeżeli go odnajdę, to podlinkuję Wam na dole po prostu. I ona go porównywała do Amrezji. Ja niestety Amrezji nie mam, więc nie mogę go porównać do Amrezji, ale efekt mi się podoba, więc jeżeli tak wygląda Amrezji, to efekt jest fajny. No dobra, przejdźmy już w takim razie do makijażu. Biorę sobie pędzelek Zoeva, to jest akurat z takiej mini kolekcji dwieście trzydzieści cztery, czyli po prostu płaski pędzelek. I zacznę od tego, że napakuję ten, to lusterko, będę Was oślepiać co chwila, że napakuję sobie ten zielony cień na całą powiekę, a następnie myślę, że rozetrę tą powiekę właśnie tym żółtym. Niebieski damy sobie na dół, a na górę będzie zielony. Mówiłam, że to nie będzie użytkowe, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc biorę, no pyli się. O, tak powiedziałam, że aż zdmuchnęłam. Możecie zobaczyć, że pyli się. I, i ta dziewczyna też to fajnie zrobiła, bo ona robiła tak, że tu i hu! Widzicie ten osyp? Sporo się osypało. Ja to zdmuchuję, bo ja nie lubię, jak mi tak coś brudzi tutaj. No ale zobaczymy w takim razie, jak z przeniesieniem tego na powiekę. Jak mi się spartoli makijaż twarzy, w sensie mi się jakoś mocno osypie tutaj na dole, to trudno. Nigdzie dzisiaj nie wychodzę, dzisiaj się bawimy makijażem. Ale będę sobie po prostu pakować ten cień, aż uzyskam pożądany pigment. Spróbuję teraz nie otrzepując, żeby właśnie tak... O, żeby trochę tego więcej pigmentu. No, ten zielony kolorek mi się podoba, powiem Wam. Powiem Wam, że bardzo dobrze pracuje mi się do tego lusterka. Jak zazwyczaj nie lubię i zazwyczaj pochylam się do dołu, do mojego stojącego lusterka. I na przykład jak są małe chudy, to ja strasznie nie lubię do tych lusterek się malować. Tak do tego mi się naprawdę dobrze pracuje. Kurczę, co to za czas, żebym ja tak strasznie chwaliła produkty Wibo. I widzę, że ten zielony, on musi mieć jakiś e, żółty podton, bo on bardzo mocno wybił mi kolor tęczówki. Dobra, teraz biorę pędzel do rozcierania i ponieważ mam nowe dzieciątko z Embraszy, jest to pędzelek e, numer trzydzieści. On jest troszeczkę inny, troszeczkę mniejszy od mojej ulubionej piątki. Możecie zobaczyć, tutaj Wam porównam kształty. Piątka jest, wiadomo, już troszeczkę taka zdezelowana, no bo jej cały czas używam i chociaż ją suszę w osłonkach, to jednak troszeczkę te włoski się rozczapirzyły.
No i tak wygląda właśnie nowiutka, świeżutka trzydziestka, ale widać różnicę chyba w kolorach, ten taki bialutki, ten już trochę poszarzały. Więc biorę sobie właśnie tą e, trzydziestkę, biorę żółty kolor i będę rozcierać górną powiekę. No muszę Wam powiedzieć, że jak tak dźgałam rozświetlacz, to teraz widzę, że trochę drobinki rozświetlacza spadły mi na te tutaj cienie na dole, jak właśnie wzięłam ten żółty. Więc też trzeba uważać, bo jednak się mocno osypują te cienie. I nawet jak wzięłam zielony, no to tfu, żółty, no to też możecie zobaczyć, że jednak no troszkę się osypuje. On ma taki syndrom Anastazji, że jak się właśnie tak go dotknie, to, to się mocniej sypie, no i jednak się kurzy, ale... A teraz, żeby się tak pobawić tymi cieniami, biorę mniejszy pędzelek do blendowania, to też jest Maxi numer dwanaście i biorę ten pomarańczowy cień i tym pomarańczowym cieniem będę dalej blendować, ale już nie powyżej żółtej powiek- żółtego koloru, tylko na połączeniu żółtego i zielonego. Taki mam pomysł. Bardzo delikatnie dotykam tak, żeby niewiele wziąć tego cienia, nawet troszeczkę otrzypuję i tak właśnie tu, żeby tu było tak troszeczkę jakby inny kolor. Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, efekt mi się na razie podoba, więc teraz przejdę do tego pistacjowego, błyszczącego cienia i nałożę go również moim nowym dzieciątkiem, tylko nie go znajdę. Również Embrush, jest to numerek dwadzieścia dziewięć i właśnie Maxi mówiła, że on będzie dobry do pakowania właśnie takich kolorów. Zmoczę go sobie makiem i nałożę go po prostu od wewnętrznego kącika tak mniej więcej do połowy powieki. Powiem Wam, że tym pędzelkiem mega nakłada się cienie. Naprawdę macie wrażenie wpracowywania. On jest bardzo cienki. Nie wiem, czy Wy go zobaczycie w przykroju. Podej- mm, może, ale naprawdę no mega, mega jest ten pędzelek. Przydałoby się coś do przyciemnienia kącika zewnętrznego, no ale niestety nic tutaj takiego nie ma. Więc przejdę teraz do dolnej powieki i zacznę od tego, że na dolną powiekę nałożę ten granatowy cień od zewnętrznego kącika. Zobaczymy, jak daleko. Zbiorę taki ołówkowy pędzelek, to też jest Embrush, to jest numerek siedemnaście. Nakładam właśnie ten ciemny, chabrowy kolorek na pędzelek. Kolorek na pędzelek. Także dosyć mocno go pokryłam. Zobaczcie, że osyp w sumie był niewielki jak na e, taki cień. No i teraz zobaczymy, jak mi się uda tutaj z dolną powieką.
Ale trzeba z nim bardzo delikatnie pracować, bo naprawdę ja dotykam bardzo, bardzo lekko w ogóle powieki i naprawdę zostawia ślad, więc żeby sobie nie narobić szkód, które potem trudniej będzie rozetrzeć, to zdecydowanie delikatnie. Wydaje mi się, że troszeczkę za duży pędzelek wzięłam. Tutaj na przykład mi tak nieładnie wyszło. Zaraz zobaczę, czym by się to udało rozblendować. Może też tym żółtym na przykład, ale do tego bym już wzięła mój pędzelek Hulu. No teraz wyglądam jak naprawdę z lat dziewięćdziesiątych. Biorę pędzelek Hulu P czterdzieści dwa do rozcierania właśnie dolnej powieki. Nałożę ten żółty kolor i spróbuję po prostu to delikatnie tutaj rozblendować i zaraz przejdziemy do tego turkusowego cienia. No i wiadomo, z połączenia żółtego i niebieskiego wychodzi nam troszeczkę taki tutaj zielony kolor, ale spoko, to nawet się fajnie łączy z górą. Ale zdecydowanie muszę przejść do mniejszego pędzelka, bo nie do końca mi się podoba ten efekt, który tutaj mam. Więc mam taki malutki pędzelek, to jest z tej serii Blended Sunset Collection dwieście trzydzieści jeden i biorę teraz ten właśnie turkusowy kolor i jego będę nakładała tak prawie, że od wewnętrznego kącika. O, wrócę do swojego lusterka, bo naprawdę mega mi się przy tym pracuje. Potem biorę taki mikropędzelek, również Maxi, to jest numerek osiemnaście. Wracam do tego ciemnego niebieskiego, bo chcę go troszeczkę poprawić tutaj, bo mam wrażenie, że jednak nieco zanikł, a chciałabym, żeby jakby ten kolor był widoczny. Wracam do mojego pędzelka Hulu i rozcieram. Teraz wracam do takiego dzióbkowego pędzelka i to jest akurat Jessup dwieście trzydzieści. Zmoczę go sobie i mokrym pędzlem nałożę wewnętrzne kąciki rozświetlacz. I teraz wrócę do tego pędzelka pierwszego i dołożę sobie troszeczkę zielonego cienia, który dawałam na początek, bo mam wrażenie, że on mi w ferworze tego wszystkiego po prostu zaginął, więc tutaj jakby na, no, na zewnętrzny kącik go dokładam. No dobra, i tak się prezentuje skończony makijaż. W międzyczasie przegrzał mi się aparat, ale jedyna rzecz, jaką jeszcze zrobiłam, to trochę pobawiłam się niebieskim i tym maciupkim pędzelkiem od Maxi, czyli osiemnastką. Po prostu zaczęłam go sobie dokładać w zewnętrzny kącik na górnej powiece, żeby jednak połączyć to, bo takie miałam wrażenie trochę makijażu z lat dziewięćdziesiątych, kiedy były tylko niebieskie kreski na dole i one zazwyczaj były grube. Natomiast jak to połączyłam i jak dodałam rzęsy, To wydaje mi się, że to już wygląda całkiem nawet spoko, bo na początku tak naprawdę myślałam, że, że nie będzie lepiej, ale nie jest źle. W międzyczasie dorzuciłam sobie na policzki troszeczkę różowego różu, a nie pomarańczowego różu. Stwierdziłam, że jednak on trochę lepiej tutaj będzie współgrał i to jest moja w kolorze Lotus. A na ustach mam Make Up Forever w kolorze sto pięć, a na oczach mam Deborah Milano maskara Formula Pióra, czyli taka maskara, która nie ma parabenów w sobie, tak, nie ma silikonów, nie ma zapachu, nie ma żadnych takich złych substancji. Więc teraz podsumowanie co do tej palety. Nie pracowało się z tymi cieniami źle, pracowało się nawet całkiem spoko, ładnie się roztarły. Ten, yy, ten pomarańczowy, który tak tutaj dołożyłam, on właśnie jest tak bardzo delikatnie, ale go widać i ten żółty też. Zielony niestety trochę zanika i ten ciemny niebieski też trochę zanika. Ja po tym jak porozcierałam ten dół, no to musiałam właśnie tym tycim pędzelkiem trochę go podokładać, bo właśnie on, albo może ja go za mocno roztarłam, wiecie, to też może tak być, że ja po prostu go za mocno roztarłam. Natomiast no ten turkusowy, powiem Wam, podoba mi się bardzo. No one są, znowu, na dole są mocno roztarte, więc ym, nie widać jakby pełnego ich potencjału. Natomiast chciałam je wykorzystać, nakładało się je całkiem spoko. To są, to jest trochę inna formuła właśnie niż cienie Afektu, czy też cienie Anastazji. Ale z kolei, jeżeli interesował Was ten cień właśnie turkusowy, taki błyszczący, no to on całkiem daje radę, no bo teraz nawet jeżeli ja zrobię tak na żywo, wiecie, biorę, przejechałam dwa razy palcem, możecie zobaczyć, ile mam go teraz na dłoni, na palcu w sensie, i teraz robię tak. Więc możecie zobaczyć, że on całkiem nieźle się przenosi. To nie jest tak, że to jest jakiś zły cień, badziewiaty cień, tylko akurat w przypadku mojego makijażu, no to po prostu ja go mam na samym, do, na, na, na samym dole, więc on jakby nie jest taki żywy. Jeśli chodzi o ten pistacjowy, no to on jest widoczny, ale nie wiem, nie wiem, czy się spodziewałam, że on będzie taki, taki trochę bardziej żywy. Tak wiecie, on jest taki na zasadzie, nie powiedziałabym, że perłowy może, no ale też metaliczny to on nie jest. No i też potem jakby jak tak sobie blendowałam, blendowałam, to musiałam właśnie tego zielonego dołożyć, bo też mi gdzieś ten zielony troszeczkę ginął. Natomiast samo wrażenie jest całkiem niezłe. Całkiem fajnie mi się pracowało z tą paletą. Jestem zaskoczona. E, trochę teraz żałuję, że nie mam innych cieni Wibo do porównania, czy to jest zupełnie inna formuła i fajnie się z nimi pracuje, czy tak wszystkie wkłady, te wszystkie cienie jakby z tej serii wkładowej Wibo faktycznie się tak dobrze rozcierają. Ja myślę, że ja będę sięgać po tą paletkę, natomiast no wydaje mi się, że to jednak nie jest paletka samowystarczalna. Brakuje tutaj naprawdę takiego ciemnego cienia właśnie do przyciemnienia kącików. E, gdyby na przykład ten rozświetlacz przedzielić na pół i zostawić pół i dać właśnie taki jeden ciemniejszy kolor, Ciężko by było pewnie dać coś, co by współgrało ze wszystkim, ale może jakiś właśnie taki ciemniejszy brąz, coś takiego, co właśnie, czym właśnie można by było przyciemnić kąciki, bo tego mi trochę brakuje, to próbowałam właśnie tym niebieskim zrobić. To, to byłoby jeszcze lepiej, szczerze mówiąc, natomiast ja jestem z niej zadowolona. Nie będę porównywać tej palety do innej popularnej palety, innej youtuberki, która robiła paletę we współpracy w zeszłym roku, która de facto była w bardzo podobnej cenie, bo nie chcę tego robić. Natomiast powiem Wam tyle, że po tą paletę pewnie będę częściej sięgać z uwagi właśnie na to, na, na to duo, chciałam powiedzieć trio, na to duo. Naprawdę to zielone duo mi się bardzo podoba. Nie mam takich kolorów w swojej kolekcji, a to, to jest, no nie powiem, że wyczyn, tak? Ale jest to rzadko spotykane, żeby trafić na kolory, których się jeszcze nie ma, no bo jak wiecie, mam sporo palet, mam sporo palet Anastazji, Hudy, Jaclyn Hill, no ale tam nie ma takiego zielonego, nie ma takiego pistacjowego koloru, tego błyszczącego, więc naprawdę, naprawdę to jest całkiem fajna sprawa. No a jeżeli właśnie podobał Wam się ten cień na przykład z paletki Affect albo Riviery, no to polujcie na to duo, bo ten cień jest naprawdę całkiem spoko. Plusem tej paletki jest to, że teraz cały ten syf, który mi się, wiecie, yy, osypał jakby na to, tak, ze strzepywania po prostu robię tak i paletka już jest czysta, no bo ona jest, wiecie, nie jest pokryta niczym, tylko jest plastikowa, więc można ją przeszyć i jest przynajmniej z powrotem czysta. E, aż dziwne, że tak pieje, zachw- znaczy nie pieje, no ale aż dziwne, że tak strasznie zachwalam tą paletkę, ale po prostu naprawdę jestem zaskoczona, że ona mi się tak dobrze sprawdziła i tak mi się spodobała i ten makijaż mi się podoba i nawet ten zielony całkiem ładnie wygląda. Więc ja w takim razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dużo z Was mi pisało, że wcale nie jest zainteresowanych tą paletką, ale jestem ciekawa, może się jednak trafią osoby, które na przykład nie były chętne, a teraz się skuszą, albo nie były chętne i teraz nadal nie są chętne, bo ich wcale mój makijaż nie przekonał, więc czekam na Wasze komentarze standardowo. Przypominam, odsyłam do filmików w poniedziałek, gdzie możecie dostać skurczu policzków i bardzo się cieszę, że tak pozytywnie go odebrałyście, więc jeżeli macie ochotę się trochę pośmiać, to tam Was odsyłam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w, do zobaczenia w kolejnych filmach już niedługo. Następną paletką obiecuję będzie Afekt. Miał być teraz. Ja wiem, że miał być teraz Afekt, no ale trafiła mi się zmalowana i myślę, że zmalowaną pewnie dużo osób będzie chciało zobaczyć właśnie, jak się te cienie faktycznie sprawdzają, więc, yy, więc jest zmalowana. Ale niedługo będzie Afekt, tak więc spokojnie, zaraz będzie. Okej, więc ja w takim razie dziękuję jeszcze raz za oglądanie, czekam na Wasze komentarze. Jeżeli spodobał Wam się filmik, to bardzo Was proszę o kciuka do góry. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!